Czy wiecie, dlaczego tylko dzieci mają wstęp do Narnii? Zachęcam Was do lektury Opowieści z Narnii Clive'a Staplesa Lewisa. Zobaczycie zupełnie inny świat oczami dziecka. A teraz chcę Wam opowiedzieć o tym, co może dziecięca wiara. Tak jak to już mówiłem, nie widziałem ani jednego cudu na nabożeństwach zielonoświątkowców. Byłem jednak świadkiem cudów spowodowanych bezpośrednim kontaktem ze Stwórcą przez dzieci. Troje dzieci, dwie dziewczynki i chłopiec. Najstarsza z nich nie wierzyła w żadne moce nie z tego świata. Kiedy zapadły na ospę wietrzną, to ona przechodziła ją najdłużej i najciężej. Jej młodsze rodzeństwo wierzyło w to, że Stwórca ma moc ich uzdrowić i uporali się z chorobą w ciągu 3 dni. Drugi przypadek z tego podwórka. Najmłodsza z dziewczynek miała problem z alergią. Coraz więcej produktów powodowało u niej silne reakcje alergiczne. Nie pomagały żadne lekarstwa ani terapie. Było coraz gorzej. Rodzice, widząc, co się dzieje i że rzecz nie dotyczy tego świata, postanowili się pomodlić o jej uzdrowienie. Tuż po zakończeniu modlitwy pacjentka zapytała, czy już teraz może się napić mleka. Dostała kubek mleka i nic się nie stało. Była zdrowa. Odtąd mogła jeść wszystko to, co pozostali, bez żadnych ograniczeń dietetycznych. Warto więc oczyścić swój umysł i powrócić do czystej, dziecięcej świadomości.